Witam wszystkich w nowym roku. Już nie nagrywałem, trochę nie miałem czasu. Zgoniłem właśnie swoje murzynki. Tu latają. No ale dopiero przed chwilą je zgoniłem, klepią. Zaraz, zaraz pójdą do góry. Jastrząb bije cały czas, no ale... O, właśnie teraz o wilku mowa. Co on goni, co on goni, zaraz zobaczymy. A, tu jest. Tu jest skubany, przyleciał. O, właśnie stoi w miejscu. Gdzieś tu, o, tu jest. Coś kombinuje. O, widzę go, widzę go, widzę go. No, próbuję coś wziąć. Zaraz zobaczymy, czy coś... No, Gdańskiego, ale nie, nie udało mu się. Mam takiego Gdańskiego, co cały czas ucieka przed jastrzębiem. Ale uparty jastrząbek, no, tu leci. No, zobaczymy, co dzisiaj. Tu gołębie pikują na gołębnik. Ale dzikus, no. I co znowu? Ach, musnął murzyna. Siadają gołębie, siadają. Tu gdzieś pikują w dół. Gdzie on teraz jest? A, tu jest, dobra. Tutaj jest. Bardzo wysoko jest część gołębi. Rozbił całe stado. Ale skubany tutaj leci, o. Zobaczymy, co on tam. Tam bardzo wysoko w chmurach, w tej mgle są gołębie i on tam je widzi. Gdzie on teraz jest? O, tam podciąga je do góry. O, tutaj, tutaj, tutaj jest. Skubany. Tam jest daleko. Nie widać go. Dobra, na razie pauzę, bo... Witam po pauzie. No nic nie wziął, ale jest tam bardzo wysoko. Gołębie się zlatują, bo po prostu tam widzę go jeszcze bardzo, bardzo wysoko, ale nic nie upolował. No ale 3 razy uderzył. Tu się jeszcze zlatują. O, już dochodzą.
No tak mglisto jest, paskudnie, no. Bije, spodziewałem się tego. No ale niech trochę je przegoni, nic im nie będzie. Nie wiem, Gdański jest? Jest chyba. Nie widzę tego Gdańskiego. Dobra, na razie pauza. Witam po przerwie. No na to wygląda, że jastrząb złapał mi Gdańskiego, bo go nie widzę. Jednak go dopadł, bo dwa razy uderzał. Za trzecim razem się rozbiły, ale no nie widzę Gdańskiego. Jeszcze rzucę okiem tu na dachu. No dokładnie, nie ma Gdańskiego. Nie widzę, chyba że go tak zapędził, że może przylecieć. No ale on tam skądś mi też tu do mnie zaleciał, także może to i wrócił na miejsce, bo to prawdopodobnie tam takiego Edzia, tam sąsiada dalej kawałek, to może z jego. Mówi, że kiedyś mu Gdański taki biało-czarny zginął. To może i całkiem. On też myślał, że jastrząb mu go złapał, ale całkiem możliwe, że to był ten jego. Ale on go nie chciał. Co tu jeszcze? Słuchajcie, no teraz jest tak, że zobaczcie, jest niby śnieg, jest odwilż i gołębie się parzą. No nie wiem, teraz już cele pozamykane. Cele pozamykane i gołębie po prostu i tak, i tak chcą znosić jajka i się chcą parzyć, no. No trzeba przetrzymać. No nie chcę odsadzać tych samców od samic, bo to w tym przypadku murzynów to dopóki prawdopodobnie i tak tam mam cele pozamykane, to one najpewniej na ziemi będą. U Budapesztów są jajka, ale nie daję im też siedzieć. Tam widzę, że i tak się zaparzyły, nie tak jakbym chciał. No a teraz nie ma takiej frajdy, nie można posiedzieć, bo przy gołębiach, bo jest wilgotno, mokro i tyle, że się wypuści i troszkę tam jak jastrząb nie walnie, no to można posiedzieć przy nich. A tak to mglisto, co chwilę śnieg przepaduje, ale tak jak wszędzie no i trzeba wytrzymać to jeszcze z 2 miesiące. No aby ten styczeń zleciał, bo w lutym to już luty, jak to mówią, krótki jest i wtedy będzie wiosna, że tak powiem. Mam tu kilka takich par, co muszę porozparzać, tam widzę się pobrały.
W tych murzynach. Tu przyleciał taki Budapeszt, koczek, taki tam u góry siedzi, o. Ten biały taki na głowie, na czubku ma trochę, bez obrączek, bez niczego. Wygoniłem to, przychodzę później, siedzi znowu. I to takie, mam go zabić, nie będę zabijał gołębia, no to mam go wydać komuś, wynieść. Ale lot nie jest, rozlatał się i śmiga, także będzie latał pewnie. A później to wezmę, wydam. Albo wyślę komuś. Nie mam do wyszwanca białobolota, nie mam samicy. Wesoły samczyk, no ale może bliżej wiosny. Tam kolega ma mi podesłać, jak się okaże, to będzie samiczka. Bo ma niby dwa, mówi, że jedno samiec, a drugie... No dwie jedna na pewno samica, a druga nie wiem, nie? Także jeżeli to będzie też samica, to mi podeślę czerwoną taką. No tak to jest z gołębiami teraz. Nie ma takiej frajdy, nie ma tego spokojnego takiego posiedzenia przy kawie sobie, bo gołębie też siedzą takie o, wilgotne. Jeszcze zgonię może jeszcze je raz. Zobaczymy. Może jastrząb się... No dobra, zobaczymy. Ja tam szmatą tylko na początku macham i tam jakoś latają. No muszę chować, że jak chcę, żeby dłużej latały, to muszę machać. No nie ma innego wyjścia. Każdy wiek to ma murzyny. Co trzeba robić, żeby długo latały. No dobra, zobaczymy, niech sobie. Z parzenia pokażę, jak będę parzył teraz. Bo Budapeszty muszę pierwsze jednak tam odsadzić do parzenia.
No patrzę, że jeden murzynek przyleciał skądś. Nie było go, widzę dobija, czyli wrócił dopiero. O, ten tutaj. O właśnie. To po jastrzębiu dopiero do domu trafił. O proszę. No. No ale to są już mocne murzynki, naprawdę. Te murzyny już... Dobra, niech trochę polatają. Mglisto, no i tak nie pójdą do góry, bo jest ciężkie takie powietrze, widać wilgotne. Zaraz otworzę im drzwi. Zaraz w sekundzie wejdą. No to w takim razie byłby czwarty gołąb. I to tak, którego mi jastrząb capnął. No już go wcześniej ganiał. I on tak odcinał dołem coś. No i go jednak capnął. No trudno. Dobra, na razie pauzę, bo one teraz się trochę rozlatały, a mnie ręka boli. Dobra, gołębie siadają. Od razu do budy, bo to nie chcą się dzisiaj, jak otworzę drzwi, to od razu. Mocne są gołąbki, mocne są i nie chcę ich stracić, bo co chwilę przepaduje taki śnieżek z deszczem. A jak pójdą za wysoko, bym podgwizdał i trochę pomachał dłużej, to prawdopodobnie poszłyby do góry i wtedy kaplica.
A ja już dwa razy mi odchodziły, także już to, co miało odejść, to mam nadzieję, już mi odeszło, już chyba starczy. No, żerują, chcą żerować i zobaczymy, jak tu w środku. Też wariują pewnie, kurde, już. Sypnę im troszkę rzepaku. Dobra, niech tamte wejdą jeszcze, bo widzę, że się czają. Chcą wejść. Dobra, na razie pauzę. Dobra, weszły, zamykam je tutaj, bo nie ma co tam już. Jak one wystraszone są, to pozdrawiam wszystkich i trzymajcie się.